Witam widzowie, tutaj pan odebrał, zadzwonił z informacją, że złapał gołąbka. Takiego, już drugi raz u niego. Bardzo miły pan, poinformował nas, że gołąbek u niego. Jutro rano zawieziemy dla ojca i tyle, nie? Pozdrawiam.
Klakier, nie wolno.
Siemanko, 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 pozdrawiamy. Przyjechał gołąbek. Gdzie go masz? W bagażniku. Tu go mamy. Tu go mamy. Co tu jest, ciuciuś? Co to było? Dobra, dzięki. I długo... Co, klakier chciał go zjeść?
No, czaił się na niego.
Co? Dobra, dzięki, dzięki. Doriana dziewczyna przywiozła gołębia z Turknicka. Chodź, zobaczymy, co tutaj przyjechało do nas. Chodź. Chodź. Czekajcie. Co to przyjechało? Co to przyjechało? Niuniuś. Niuniuś, co to przyjechał gołąb? Zobaczymy, co to przyjechało. Taki asiorek przyjechał. Z tipesem. 220 44 87. Pabianice. Nasza samica. Co, spróbujemy ją puścić, czy nie? Może ją puścimy, co? Zobaczymy, gdzie poleci. Odejdź. Odejdź. Chodź, chodź. Nie rusz, nie, nie rusz. Zostaw ją! Zobaczymy, gdzie pójdzie.
Lotowana była, musi wrócić. Jest tutaj. Chodź, chodź szybko do domu. Chodź, bo tu ją wystarczy. Chodź, chodź, idziemy, chodź, chodź, szybko chodź. Czekajcie. Psa zamknąłem. Gdzie ona jest? Patrz, jak zjeżdża. Zjeżdżała. Tam mam otwarte. Jest, wróciła. Jest tu. A tam jeden widzę na siatce. Albo... Chodź, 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 chodź. Tam jest jedzenie. Chodź, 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 chodź. Pabianice wróciły. Na ostatnim locie to zginęło. Powrót gołąbka, panowie. Już wie ona, gdzie jest. Później ją dam do tego. Do głównego. Niech tu co wejdzie. Żeby się ogarnęła. Posiedzi z pół godzinki. Idziemy zaraz nagrać, tam ogarnę. Tam wrzucę później film, jak Dorian ją odbierał. Podziękowania dla tego pana. No zaraz zejdzie. Kolejny powrót. Na pół drogi. Pół przyjechała, teraz lata. Ale w bardzo dobrej formie jest. Nie jest chuda w ogóle. Tu może się boi, bo wlotu nie ma. Nie, teraz klapnie. Jest! Panowie, jest! Chodź, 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 chodź! Chodź, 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 chodź. Dobra, niech sobie łazi. <clears throat> Wróciłaś do domu, co? Na chatę, tam pójdziesz. O, wskoczył ten biały. Tamte łażą. Samica to jest. Kolejna samica wróciła. Później jak będę nagrywał, to ją wezmę stamtąd. Wczoraj weszła na oblocie u pana. Robił oblot wieczorem, po południu. I walczyła, wracała do domu. Ale nie wiadomo, czy u kogoś była, bo może była gdzieś na mość pod mostem, albo gdzieś, bo z Tipesem jest. Tipesa by ściągnęli. Chodź, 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 chodź. Myśli. Wczoraj ją zabrał, w kartoniku była.
Czekajcie, zobaczę, jaki ma kał. Kał ma taki, to nie ma tam tragedii takiego. Nie lało. O, wchodzi. Tiki, chodź tutaj, chodź, idź szybko do domu, chodź, idź do domu. Chodź, do domu idź, idź szybko, szybko, uciekaj do domu, szybko. Idź szybko do domu. No idź do domu, nie idziemy do gołębi jeszcze. No, chcę wejść. Wejdzie. Patrzcie, jak pamiętała, że tu łaziła. Co tam było? Niuniu. Tiki. Patrzcie, jak szuka. Co tam? Gołąb był? Patrzcie, jak szuka. Co tam? W kartonie był gołąb? Był gołąb w kartonie? Był? Patrzcie, jak chce być. Co tam było? Gołąb był? Gołąb był, ta? Co tam było? Gołąb? W kartonie był gołąb? Wskakuj szybko. Chodź szybko, co tam było? Co tam było? <laughs> Jak skacze skubany. To jest pies, ryby śliski. O, wchodzi. Weszła. Weszła. Nie, wyszła. Łazi po klapie. Wejdzie. Boi się trochę. To w kartonie jechał, w bagażniku, to wiecie jak to, nie? Każdy się zagląda, zagląda. Niechętnie chce wejść, ale wejdzie. Chodź, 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 chodź. Dobra, pauzujemy. Wyjdę do gołębi z karmą, a tam awantura pod gołębnikiem, nie wiem, co się stało. Patrzcie. Tiki, co tam było? Bierz go! Kot. <laughs> Dała mu. Co cię podrapała? Dawaj go, chodź. Co tu był kot? Kot był, zobacz, Tiki. Gdzie on jest? Co to było? Co to był? Kotek? Kotek był. Co to był? Co to było? On chciał do gołębi, ta? Niuniuś. A Ksedo, bierz go, Ksedo. Ksedo, bierz go. Ty nawet go nie ruszasz, nie? Co to bijesz? Dawaj go, szybko. Szybko.
Tu jest, zobacz, tam jest. Tam jest, zobacz, Tiki, Tiki, chodź. Szybko. Jakiś kot przylazł, panowie. Jakiś kot. Wejść nie wejdzie, ale po co nam koty? Koty nam niepotrzebne. Dobra. Ja wjeżdżam z takim sprzętem. Zaraz wam dogramy. Nie ruszaj, Tiki. Muszę zamknąć. Zamkniemy tu. Pocztowe tak wyglądają. Później wam dogram. Zaraz tą samicę też przyniosę. Temu troszkę sypnę, bo wrócił. Już to nie gołąb jest, panowie, to auto. Zobaczcie, no. Idź, jedz. Jedz. Nasze aszcy już w środku. Co tu jest? Tak wyglądają. Temu drierowi sypnę, tak to mi sypał. Tak pocztuchy wyglądają, panowie. Nie wiem, czy widać. Gdzie samiczka przyleciała. Dojechała i sama weszła do gołębnika. Stolknicka, 20 km od jakiegoś hodowcy. Dobra, pauzujemy. Siemanko, siemanko, kończymy nagranie. Samiczkę idziemy wpuścić do gołębnika. Tam już są nakarmione. Nie wiem jak gadać. 15:25. Idź, złapiemy ją. Siema, Niunia, gdzie ty jesteś? Proszę zobaczyć. Wróciła. Pabianice. No gdzie? Chodź, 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 chodź. Czekajcie. Taka wróciła. Z tipesem. Nie ma nic więcej. No najedzono, bo tu jest karma, tu jest woda. To jest samica na 100%. Chodź, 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 chodź. Tiki to nie dla ciebie gołąb, to ona wróciła i nie było na ostatnim locie pękła. Piękna samica. Kolegi z Pabianic. Co tu się stało? Muszę tak złapać. Nie dla ciebie, ale w formie jest bardzo dobry. Zobaczcie. Samiczka.
Tutaj pozamyka. Tiki, uciekaj stąd! Wypad! Wypad! Pod gołębnik możesz iść, a nie tu. Przeginasz trochę, dziecko. Uciekaj szybko. Budzia. Ja idę tutaj, idź tam pod gołębnik. Gołębie są nakarmione. Później jeszcze wodę im tu pootwierałem rolety, żeby światło im lepiej wpadało. Tak wygląda u pocztowych, żeby później nie było. Te wszystkie były gołębie na dworzu. Wchodzą pomału. Te, co nie wejdą, to będą. Tu też otworzyłem roletę. Proszę, idź. Proszę, idź. Stamta. Teraz to już nie wiem, która to jest. Tu muszę samczyków znaleźć, bo jest za dużo samic. Tu jeszcze sobie tak siedzą w wolierce, zobaczcie. Tu już im to otworzyłem, żeby miały pootwierane. Widno. A tutaj zobaczcie. Tu chcą wchodzić. Nie ma tu wchodzenia. Łobuzy. Tam jest klapa, deska i wchodzić. Krótki filmik nagramy, zobaczcie. W miarę, nie? Szufelką dzisiaj, tym szpachelką szybko przejechałem te podłogi. W wiadereczku tylko troszeczkę, to jest 5 minut roboty. Szybko teraz gniazda. Tu jak ten skórnik tego z klatki, jak tu grucha. Zobaczcie. Tu mają wodę, mają jedzenie. Tak wyglądają. Tam jakieś jajko zniosło, nie wiem. Chyba zniosło szymel, jak to się nazywa? Deresz. Deresz, deresz. A temu co jest? Jakiś napompowany. Tu taku biały. Też <coughs> nasrane.
Wodę jeszcze mają, ale jest ciepło, to im naleję. Kota mieliśmy pod spodem, ale tygrys złapał go. Mówię, co tam jest za akcja? Tu mam najlepszą parę, zobaczcie. Ktoś może jajka chce zamówić. Czempiony, czempiony. Budapeszt i biały ogon, żałobniczka. Jak wytrzyma zimę, to temu coś się stało w nogę. Ale ja wiem, co mu się stało. Jak w nocy w siatkę się zaplątał. Ale dojdzie. Dojdzie, dojdzie. Patrzę, czy są wszystkie. Westman jest czerwony jeden. On idzie wąt. O, jest i tygrys. Tygrys. Jest coś? Jest kot? Cepli ile mamy? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. 10 cepli jest tylko. 10, 11. Jeszcze raz policzę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. A było 18. Na locie zgubiłem. Tam muszę deskę taką włożyć. Utnę na dniach deskę, żeby tam mi nie właziły. Nie będą na jajka się gonić. Wiecie? Dobra, pozdrawiam, do zobaczenia. Ja muszę coś tam działać w domu. Tak wygląda u mnie teraz. Powrót gołąbka. Tak to by nie było filmu. Mam film z rynku. Gdzie ten jest? Tam jakiś był podejrzany mi wiedeński, jakiś napuszony. O, czekajcie, tu mam, ale ma jakie gówno na nogach, czekajcie. Ściągnąłem mu, bo miał takie kulki. Kuleczki miał. Gdzie ten wiedeński taki napuszony był? Czy tam był o jajko jakiś zniósł wiedeński. O, to ten, co tak grucha, to miał kulki. Dobra, pozdrawiamy. Pocztowo niech chodzą. O, chodzą, chodzą. Czółek leci. Szukam je. Będą wchodziły, bo jest klapa. Będą wchodziły, będą wchodziły. Na deskę, o, siadł na deskę. Wieczorem je nagonię.
Wora dostaną. Może im drzwi jeszcze otworzymy. Niech wchodzą. Nie, nie ma, twardo muszą być. Bo później nie będzie. Niech wchodzą normalnie klapą. Dobra, pozdrawiam. Ja muszę uciekać. Patrzcie, ile jeszcze pocztowych. A czwarta godzina dochodzi, już jest ciemno prawie. Leżą sobie, o. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź, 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 chodź. Ciężko, już się położył czerwony. Już ma w dupie. Ale jestem zadowolony z tej samiczki. Powiem wam, że to 69 jest. Było 68. Po locie jest 69. 31 gołębi zgubiłem na lotach. W takim razie. Ale jeszcze coś może dojdzie. Dojdzie to dojdzie. Nie to nie. Dobra, pozdrawiamy. Ale ciepło dzisiaj, wiecie? Ciepło, ciepło, ciepło. Tutaj mam inny plan. Jak wszystko będzie dobrze, to później wam zdradzę, co tu za plan mam. Te gniazda stamtąd wyjeżdżają. Gołębniki będą kiedyś wysprzątane. Na razie niech to schnie. Tu nie ma gołębi. Tam tylko jest troszkę karmy, jak wreszcie coś wróci. Ale tu nie będzie pocztowych. Tu nie będzie żadnych pocztowych. Tu będziemy mieli lot. Tiki, idziemy do domu, chodź. Dobra, pozdrawiam. Muszę telefon ogarnąć. Wchodzą pomału, będą wchodzić. Czym ciemniej, tam się światło pali później. Chodź, kota łapałaś, a siku robisz? Chodź, siku zrobiłaś, to chodź. Dobra, pozdrawiamy. Do zobaczenia na kolejnych filmach. Kseno! Chodźcie! Kseno się kota wystraszył. Co tu jest, Tiki? Zobacz. Co tam jest? Szukaj mysza, tu mysza. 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 Mysza, tu gołąb. Tutaj gołąb był. Tu gołąb był. Gołąb był. Ty pamiętasz, nie? Gołębia, gdzie był gołąb? Tam był? Tam, bierz. Bierz. Bierz, tylko jest. Bierz. Dobra, pozdro, do zobaczenia.